Słuchajcie, normalnie, bo co my byśmy robili, gdyby nie chciwość korporacji? Artykuł na gry wideo. Skandaliczny skin w Skate. EA sprzedaje skórkę z Dead Space za $40. Ludzie, <laughs> 200 złotych prawie. O kurde, dobra. Wbijamy w ten artykuł, portal gry wideo na propsie. Kanał gry wideo też wam polecam, można tam od czasu do czasu zobaczyć moje materiały. A my lecimy. Oczywiście widzów z YouTube'a, którzy oglądają zapis, witam i przypominam, że streamy odbywają się w każdy wtorek, czwartek i niedzielę, więc wpadajcie sobie tutaj poczytać ze mną i podyskutować. No więc tak, słuchajcie. Electronic Arts po raz kolejny znalazło się w ogniu krytyki. O! Ciekawe dlaczego. I znowu poszło o mikrotransakcje. Najnowszy dodatek do Skate, Dead Space Bundle, kosztuje fortunę, a jego główną atrakcją jest skin Isaaca Clarka, wyglądający jak tanie przebranie z kartonu. Cena w przeliczeniu ponad 160 zł. No i <laughs> to jest mocne. Można tutaj się, wiecie, denerwować i tak dalej, ale ja uważam, że takich ruchów to te korporacje powinny robić jak najwięcej, bo tylko wtedy osoby, które jeszcze są nieprzekonane, które jeszcze wybaczają, ogarną, że naprawdę tam ludzie, którzy podejmują te decyzje w zarządach, to nie są ludzie, którzy z nami, z graczami są gdzieś tam w jednej drużynie. Oni nawet nie lubią gier. Ich interesuje tylko to, żeby wyciągnąć jak najwięcej pieniędzy zerowym nakładem pracy, więc im się należy tylko i wyłącznie krytyka, bo inaczej się nigdy nie oczyścimy z tych ruchów, które robią. Zobaczcie, ja to w ogóle widziałem już ten, o, patrzcie, bo ja tutaj sobie zaznaczyłem ten fragment, gdzie to widać, nie? Tak wygląda to przebranie a la Dead Space'owe, no <laughs> przecież przypomnijcie sobie, jak wygląda faktyczny strój Isaaca Clarka z Dead Space'a. Ja rozumiem, że to ma być coś takiego, że to jest takie DIY cosplay, tak? Ale słuchajcie, 160 <laughs> zł. O kurde, <laughs> mocne to jest. Gracze są wściekli i trudno się dziwić. W Skate 3 identyczny skin można było odblokować za darmo, gdzie wystarczyło wpisać prosty kod. No ale wiecie, nie wiem, czy słyszeliście o takim zjawisku jak enshittification, czyli jakby w takim wolnym tłumaczeniu zgównianie rzeczy, sprawianie, że rzeczy, produkty i usługi są coraz bardziej gówniane, czyli po prostu jeżeli coś mieliście w poprzedniej części gry, to teraz już tego nie macie. Kolejna inkarnacja będzie gorsza. Może część usuniętej zawartości wam łaskawie korporacja zwróci, jak ekstra dopłacicie. W tym wypadku do gry trzeba dołożyć 160 zł. <laughs> Przecież to w takiej cenie to można sobie kupić pełnoprawną grę. Na przykład Clair Obscur był chyba w takiej cenie, albo niższej nawet. Ludzie! Co więcej, Tamta wersja naprawdę przypominała kultowy pancerz bohatera Dead Space. No właśnie. Tymczasem w 2025 roku EA oferuje produkt, który wygląda bardziej jak żart niż hołd dla jednej ze swoich najbardziej ikonicznych serii. Znaczy, ja tak jak mówię, ja kumam, że ta postać ma mieć taki DIY cosplay, ale ludzie, czy to jest warte 160 zł? Problemem jest nie tylko wygląd. Cała sytuacja wpisuje się w szerszą krytykę. Dokładnie. Jaką społeczność od dawna kieruje pod adresem Skate? No i wydaje mi się, że nie tylko pod adresem Skate, ale też całego Electronic Arts. I nie tylko nawet pod kątem tylko tej jednej korporacji, ale chyba całej branży, tych wszystkich takich wielkich molochów gamingowych, w których, tak jak mówiłem wcześniej, tam za zarządzanie są odpowiedzialne osoby, które mają totalnie w dupie gry, a już na pewno robienie dobrych gier. Oni mają po prostu za dużo pieniędzy, a ich celem jest to, żeby mieć coraz więcej. Więc no, wydaje mi się, że EA nie jest odosobnione w tym, chociaż po mocnej krytyce ostatnio na przykład Vampire the Masquerade Bloodlines, no to się wycofali z tego DLC-ka, znaczy DLC-ka. <laughs> Z wymuszania dopłaty po to, żeby w momencie premiery uzyskać dostęp do pełnej gry. <laughs> Trochę się wycofali z tego, ale to jest tylko przykład, że właśnie trzeba krytykować takie praktyki i to mocno, bo przecież czemu te firmy miałyby bez powodu zrezygnować same z siebie z tego? Zrezygnują tylko wtedy, jak im się zacznie dupa palić, no nie? Gra trafiła do wczesnego dostępu z systemem mikrotransakcji. Kumajcie to! Do wczesnego dostępu, tak? Czyli to jeszcze nawet nie jest pełna gra, ale już możecie do niej dopłacać. Nie udało się w terminie na czas gry skończyć, udostępniają wczesny dostęp, jakąś tam wersję beta, ale co się udało? Zaimplementować mikrotransakcje. Kurwa, no to jest... Gry się nie udało zrobić, ale udało się zrobić dodatkowy system do wyciągania od was pieniędzy. Co już wtedy nazwano pazernością i skokiem na kasę. No dokładnie. Teraz, gdy EA sprzedaje kosmetyk za równowartość nowej gry indie, nawet nie indie, bo przecież Clair Obscur może nie jest tytułem AAA, ale jest zrobione przez pełnoprawne studio, nie jest tak mikroskopijnym projektem jak na przykład Silksong, no nie? Który swoją drogą kosztuje nie $40, tylko 20. <laughs> No ale właśnie te praktyki sprawiają, że to wrażenie się tylko pogłębia. Aby kupić paczkę, gracze muszą zaopatrzyć się w Sun Van Bucks. <sighs> Najtańsza opcja to około $40 amerykańskich.
EA oczywiście sugeruje zakup Founders Deluxe Pack za 50 dolców. Kurwa, słuchajcie, to i tak są skromni. Gdybym ja był prezesem takiej korporacji, to bym w ogóle zarekomendował graczom kupienie w ogóle po 5 takich paczek na jedną osobę. Niech się przyczynią do budowania majątku prezesa swojej ulubionej firmy. A, ostatnio <laughs> Electronic Arts zostało w ogóle przejęte, nie? Też za rekordową kwotę jakąś 55 miliardów chyba dolarów, w którym znajdziemy, aha, czyli w tym Deluxe Pack znajdziemy odpowiednią ilość waluty i inne dodatki. Odpowiednią ilość waluty. No przede wszystkim prezes dostanie odpowiednią ilość waluty. Dla wielu osób to jednak zwykła manipulacja i zachęta do wydawania jeszcze większych pieniędzy. Słuchajcie, dla wielu osób, czyli co? Na przykład spośród całej puli graczy, którym został ten pomysł przedstawiony, to na przykład, nie wiem, tylko 80% uważa, że to jest manipulacja i pazerność, a reszta co? <laughs> Uważa, że to jest dobre rozwiązanie? Fani nie kryją frustracji na forach i mediach społecznościowych. No i im się nie dziwię, bo takie praktyki to trzeba jechać. Pojawiają się komentarze, że EA sprzedaje przebrania na Halloween w cenie pełnoprawnej gry i że Dead Space zasługuje na więcej. Na więcej to zarząd zasługuje, dajcie im więcej pieniędzy, przecież za to, że istnieją. Kurwa, ludzie, znaczy, no tak, Dead Space zasługuje na więcej, bo przecież poza bardzo dobrą pierwszą częścią, no, dużo ludzi też uważa, że druga jest dobra. Jest też taka grupa fanów, która uważa, że druga jest nawet lepsza. No ale poza tym, no w zasadzie marka gdzieś tam się rozmyła. Był remake pierwszego Dead Space'a i w zasadzie tyle, a teraz podobna sytuacja jak z Raymanem. Korporacja gdzieś tam zapomniała o lubianej przez graczy serii, no i co najwyżej to może nam dać właśnie jakąś łatkę do innej gry, która nawiązuje do serii, którą lubiliśmy. No a tutaj w dodatku jest jeszcze skandal w przypadku wyłudzania tak ogromnych pieniędzy. To jest niesamowite. Trudno się oprzeć wrażeniu, że takie decyzje coraz bardziej oddalają Skate od ducha serii, która kiedyś była symbolem autentyczności deskorolkowej. No, ej, fajnie, nie? Wziąć jakąś taką kontrkulturę na tapet i na jej bazie stworzyć taki twór ultrakapitalistyczny do wyciągania kolejnych pieniędzy. To jest lepsza sprawa nawet niż sprzedawanie koszulek Sex Pistols w jakichś sieciówkach typu H&M. Czy Skate stał się kolejnym symbolem chciwości EA? No, myślę, że tak.
Bardzo dobry artykuł, jechać z nimi, z takimi to trzeba krótko, dlatego ja właśnie lubię sobie poczytać gry wideo. Polecam wam też tutaj wpaść, jak chcecie jakieś newsy bez korpo filtra. No a jak chcecie fajne filmiki, to wpadajcie też na kanał YouTube'owy gier wideo. Ja zachęcę was ze swojej strony tym, że od czasu do czasu też w ramach współpracy wpadają tam moje materiały. No i dobra, to by było tyle z dzisiejszego czytania do snu. Trzymajcie się, a jak oglądaliście zapis na YouTubie, no to wpadajcie też na streamy.